Witamy serdecznie na wystawie klocków znajdującej się w Inwałdzie, w studiu Red Bricks. Z Wami jak zwykle Sebastian oraz Daniel.
Oraz Daniel.
Dzisiaj temat inwestycje. Inwestycje w klocki, czyli tak zwane plastikowe złoto.
<laughs> A dokładnie, no lepiej bym tego nie określił.
Tak, więc ten, ja zrobiłem mini wstęp, żeby, no tak jakoś, tak zawsze się wyrywam, natomiast przekazuję od razu pałeczkę Danielowi, niech się wykaże, a ja w międzyczasie powiem swoje zdanie, zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że się nie pobijemy.
<laughs> No, postaramy się nie pobić, aczkolwiek przychodzę na wystawę, mówię, o, masz fajny model.
Danielu?
Mówisz, mam jeszcze dwa, trzy kartony. Pytam się, dlaczego? Osobiście myślę, to pewnie inwestycyjnie. Kupił trzy sztuki, jedną złożył, a drugą czeka, żeby po prostu sobie po, w momencie wycofania sprzedać dwukrotnie drożej.
Ale kto, że ja?
Ty, tak. A tu nagle zaskoczenie, a ja chcę zrobić model B, zrobić model C danego zestawu. Nie no, rozumiem, oczywiście można tak zrobić, ale czasami można też spojrzeć na to jak na inwestycje. No niekoniecznie to musi być inwestycja w jakieś bitcoiny, obligacje, złoto. Może być coś po prostu takiego, no, pospolitego na chwilę obecną, czyli Lego. To z początku może się wydawać zabawne, bo to jest, no, powiedzmy, zabawka dla dzieci, ale te dzieci kiedyś dorosną. I te dorosłe dzieci po, w pewnym momencie sobie powiedzą, a za dziecka nie miałem tego, albo chciałbym mieć Spidermana, który kiedyś był w zestawie moim ulubionym. I teraz odzywa się właśnie ten rynek kolekcjonerski, w którym to osoby, które chciały, powiedzmy dziesięć piętnaście lat temu, albo nawet teraz zaczynają kolekcjonować Lego, trzymają je w takiej ładnej wersji nieskazitelnego pudełka, niezarysowanych figurek i czekają na moment, w którym dana część osiągnie pewną cenę, która ich usatysfakcjonuje na rynku. No i często tak jest z rzeczami, które są limitowane.
Ja słucham cały czas.
Tak, jak najbardziej.
Tak, tak, tak.
Właśnie widzę, że obracasz limitowany zestaw, który był w serii Ideas.
No tak, o, bardzo, tak, tak, tak.
To jest ciekawa seria, bo ona właśnie jest taką kopalnią, pierwszą kopalnią rzeczy inwestycyjnych. Z racji, że one wychodzą raz w roku, kilka projektów zostaje zaakceptowanych przez Lego i oni twierdzą, że to się sprzeda. Osoby, które zaprojektowały, ci fani, dostają pewien procent od sprzedaży takich zestawów na rynku światowym. I w tym przypadku tutaj mamy kuźnię, która w tym roku już po prostu znika z półek. Lego przestają produkować, a więc co się dzieje? Ludzie pierwszego dnia po wycofaniu nagle uświadamiają sobie, chcę mieć ten zestaw.
A go nie ma. Szukają w necie, nie ma. Na stronie oficjalnej nie ma. No i co teraz zrobić?
No albo jest, ale...
Ale jest droższy. A dlaczego jest droższy? Bo ktoś sobie wcześniej pomyślał, że fajnie byłoby kupić trzy sztuki albo cztery i zbuduję w, w pewnym momencie taki kapitał na klockach Lego.
No właśnie, właśnie.
Ale ktoś też mógł, tak jak ty, pomyśleć, że a zbuduję większą kuźnię, zrobię ją dwa razy większą. No ale nie starczyło czasu, kupił inne zestawy. Zestawy zostały, a wyszło coś bardziej, bardziej interesującego dla ciebie. Jakiś technik świetny. No to czemu nie pozbyć się czegoś, co zalega, coś, co miało być do jakiegoś projektu?
Nic u mnie nie zalega, dobra? No.
A czasami <laughs> widziałem, że niektóre rzeczy zalegają.
No.
No i wtedy właśnie ten inwestor, który wyłożył pieniążki wcześniej, postanawia pozbyć się, upłynnić ten dany zestaw, robi coś takiego. No i stąd wynikają te wyższe ceny. Ale to nie jest tylko Ideas, który faktycznie jest taką serią typowo inwestycyjną. Są też rzeczy, które normalnie są dostępne, wychodzą katalogowo, można je spotkać, bo Ideasa nie ma w katalogu najczęściej.
Mhm. No bo każdy zestaw ma określony czas produkcji i, i jest, cię, jest cięcie.
Tak, taka ży- żywotność zestawu, ona różni się co do różnych serii zestawów.
Mhm.
Ostatnio Lego nawet zaskakuje, czasami niektóre zestawy mają żywotność siedmiu miesięcy, co jest w ogóle absurdalnie krótkie.
Mhm.
Ale tutaj kuźnia jest już długo na rynku i jest ładna. Jest ładna, inwestycyjnie ładna.
No tak skupiłeś się tu akurat na kuźni, bo wyciągliśmy, tak, wyciągliśmy z gabloty, żeby było coś zbudowanego, co, co stoi właśnie na wystawie.
Tak, yy, przyniosłem więcej rzeczy inwestycyjnych.
E, tu Daniel pił przed chwileczką do mnie, ja, ja akurat y, czułem ten podtekst y, na plecach, dlatego że y, on widział na sklepie, że mam wystawionych parę archiwalnych zestawów, ale chciałbym, no, chciałbym, czy zdecydowałem się ewentualnie sprzedać, tylko dlatego, żeby mieć, no okej, ma, miałem podwójny, potrójny, czy nawet cztery zestawy kupione po to, żeby z nich coś zbudować.
Razy kilka.
Faktycznie nie miałem potem czasu, przyszły nowe rzeczy. Sprzedam tylko po to, żeby kupić nowy zestaw, czy nową rzecz na wystawę.
Ale to też jest y, ładne podejście.
Natomiast nie traktowałem tego nigdy y, inwestycyjnie i moje pytanie jest do Ciebie, ok, inwestycja tak, tylko y, czy nie nakręcamy się za bardzo w kierunku klocków, inwestowania pieniędzy w klocki, które są raz zabawką, dwa plastikową, y, trzy, y, trójki nie mam.
No, słucham. Mhm. <laughs> Dwa wystarczą.
I, i teraz tak, czy, czy takie podejście nie nakręca nam tej karuzeli, tego, tej kuli śnieżnej cenowej? Czyli wychodzi zestaw, na drugi dzień już cena eksploduje.
Mhm.
To jest tak jak z nieszczęsnym Titanikiem, którego Lego nie chce puścić na, powiedzmy, sieciówki czy na sklepy, bo on im się dobrze sprzedaje, super.
No nie chcę, tak.
Nie ma, nie ma problemu, ale zauważcie, jeśli on z, z Lego Shopu jest chwilowo nie wycofany, tylko są po prostu braki, to, to zaraz na Allegro ktoś, kto go kupił, wiadomo, że inwestycyjnie, wystawia go za cztery tysiące sześćset czy cztery tysiące pięćset, jeśli jego cena regularna jest cztery sto czy cztery, przepraszam, trzy sto czy trzy dwieście.
Braki, no na magazynie też mają braki, tak. Tak, no cena wiadomo, że będzie wyższa, ona tam obejmuje różne inne y, składniki, ale tak, masz rację, tak, tak się zdarza.
Tak, a to jeszcze, a, ale to jest jeszcze, no ale to jest jeszcze sytuacja, gdzie zestaw nie jest wycofany z produkcji, a już
Mhm. No nie jest, tak. Ale jego dystrybu- dystrybucja jest ekskluzywna.
jest ograniczona.
To, to już to daje, tak. Y, ale to też nie ma znaczenia, czy to jest jakiś duży zestaw drogi.
No, więc tutaj, no nie, nie, nie.
Czasami są też malutkie zestawiki, które są ekskluzywne, można gdzieś za granicą je kupić.
Gra, gratisy.
Gratisy. Zresztą nawet przyniosłem jakiś gratis, który był dawno, dawno temu.
Gratisy, może, ale, ale żeby, bo ja wiem, ty wiesz, ale ktoś przed telewizorem czy ekranem może nie wiedzieć, o co chodzi. Gratisy to...
No gratisy są wszystkie rzeczy, które dostajemy za darmo, ale pod, czasami pod jakimś warunkiem.
No tak, ale, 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 ale skąd on, ale skąd one się wzięły?
W, albo to są zwykłe sklepy, sieciówki, które przy wydaniu odpowiedniej kwoty, zakupieniu albo wzięciu udziału w jakimś konkursie dostaje się coś takiego, po prostu za darmo.
Mhm.
Też czasami jest tak, że oryginalny producent Lego na swojej stronie ogłasza jakiś konkurs z okazji Dnia Dziecka albo Gwiezdnych Wojen, że jeżeli przekroczymy pewną kwotę, to dostaniemy gratis.
Mhm.
No i te gratisy były tylko, załóżmy, w konkretnych dniach wydawane.
Czyli po prostu y, kupujemy, ja strzelam teraz, musimy wydać minimum osiemset złotych i do tego y, przy tej kwocie dostajemy jakiś gratis, raz mniejszy, raz większy, raz pudełko, raz saszetka i tak dalej.
Tak. Oczywiście, tak, tak.
Czyli to są, to są te gratisy, które oczywiście są też limitowane, bo są tylko w, w momencie produ- nie produkcji, tylko w momencie promocji czy y, tego konkursu.
Jak najbardziej. W tych dniach tak. Promocji.
Y, I koniec.
Najczęściej koniec. Czasami wracają, ale często jest tak, że to jest koniec.
Najczęściej koniec. Mhm. I teraz, i teraz wyobrażamy sobie e, kogoś zakrę- zakręconego podobnie do mnie, który kolekcjonuje e, gratisy.
Tak, albo takiego kogoś jak ja, który kolekcjonuje Spider-Many. I się okazuje, że wyszła ekskluzywna figurka w San Diego, a ja tutaj sobie w Polsce siedzę.
Mhm.
No i jest problem, żeby zdobyć taką figurkę. No niestety można, znaczy można sobie polecieć do San Diego, wziąć udział w konkursie, zdobyć figurkę, przylecieć, ale to jest wielki koszt dla takiej osoby.
No raczej.
Ktoś, kto wygrał na miejscu, może załóżmy za powiedzmy drobną opłatą, która często nie jest taka drobna, odstąpić taką figurkę. No i już, już ten sam wymiar kolekcjonerski, unikalności na skalę kontynentu, na skalę powiedzmy tego wydarzenia, które tam się odbywa,
Mhm.
No dobra, ale to może, może, może robi cenę, ale może wylądujmy z San Diego z powrotem w Inwałdzie.
Robi cenę. No to lądujemy.
No bo, bo, bo teraz kwestia jest, y, przeciętna rodzina y, ma zestaw, y, układają go.
Tak. Albo przeciętna rodzina chciałaby sobie nauczyć dzieci, jak inwestować. Dlaczego nie?
O, to no powiedzmy, powiedzmy nieźle, no.
To jest całkiem dobre podejście, bo moż-, można do skarbonki odkładać za kieszonkowe, można odkładać do tej skarbonki, odłożymy dwieście trzysta złotych, no i otwieramy za rok, jest dalej dwieście trzysta złotych.
Czyli za kieszonkowe, no.
Ale można za te dwieście trzysta złotych kupić sobie jakiś zestaw, na przykład ze Spidermana.
Mhm.
Ja zawsze dam przykład jakiegoś Spidermana. No i taki zestaw będzie w tych granicach dwustu złotych, na-, nawet mniej. I on może wyjść.
Mhm.
I akurat tak się dzieje, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim ten zestaw wychodzi. Również jego największy przeciwnik Venom, również Iron Man z tego uniwersum wychodzą. I jak można łatwo zauważyć, to jest pewna seria takich dużych figurek, więc ktoś za dwa lata obudzi się, że wyszedł świetny model, a ja chcę mieć więcej.
Mhm. Ktoś, y, no tak. No tak. A ma wyjść, a ma wyjść Kapitan Ameryka i Batman, y, Hulk w tej, w tej, w tej wielkości i y, spodoba się mu Kapitan Ameryka, kupi Kapitana Amerykę, ale nie ma tych poprzednich i stąd y, cena będzie rosła.
Hulk, Batman ma wyjść nawet, Ant-Man ma również wyjść. Dokładnie tak. Mhm. Tak.
Więc y,
Więc taki dzieciak, który sobie odłożył w skarbonkę, tak.
my, da, my dajemy przykłady takich modeli. Nie, nie mówimy, że akurat, słuchajcie, nie sugerujcie się tym, że, że macie kupić kuźnię, że macie, dlatego że świat klocków Lego jest duży, zestawów jest bardzo, może tak, ale ta tendencja jest, ta tendencja jest wzrostowa praktycznie przy każdym modelu, mhm.
Mhm. Nie, to, to nie jest w ogóle, e, sugestia inwestycji, tak. To wszystko może się zmienić. Ale jeżeli ktoś interesuje się klockami, to będzie widział to.
przy jednym mniej, drugim więcej.
To już w momencie wyjścia z produkcji trzydzieści procent do góry.
Ja dal, no tak, ja dalej, to powiem Ci, że troszkę mnie przekonałeś, jeśli chodzi o uczenie na przykład dzieci w inwestowanie. No dzisiaj jest, świat jest szybki, kręci się wokół pieniądza.
Mhm.
Ja dalej nie jestem zwolennikiem. Uważam, że jeśli system padnie, nie nakarmicie plastikiem dzieci, yy, będzie pływać po morzach, zanieczyszczać. Natomiast rozumiem stronę Daniela i ludzi, którzy yy, tak, jak najbardziej. No w banku chyba się nie opłaca za bardzo trzymać pieniędzy.
Zależy, kto ma jakie warunki, ale, ale za-, zależy.
No, zależy kto, kto ile, tak, ale, ale odsetki nie są jakieś, jakieś duże, nie?
Jeżeli ktoś do tej skarbonki, wróćmy, wróćmy do, do dzieci, wróćmy do dzieci. Jeżeli dziecko dostanie na Boże Narodzenie, Mikołaja, inne, y, uroczystości pieniążki, komunia była albo coś, dostanie pieniążki, odłoży je na rok, bo, bo chce sobie za rok coś kupić ciekawego i zamiast odłożyć do tej skarbonki i po roku mieć tyle samo, może kupić sobie S-, Spidermana, nie musi go sobie otwierać, kupić kilka innych. Jeżeli interesuje się Harrym Potterem, to też wie, że takie zestawy są ekskluzywne.
Yy, tu, tu potwierdzę, że brickheadsy, których yy, nie lubię, Na kwadratowo, Daniel kocha, ja, nie, ja, ja nienawidzę.
No nie, tak.
Cieszą się straszną popularnością, dlatego że ludzie je zbierają nawet nie, bo miałem gości na wystawie, którzy tego nawet nie otwierają.
Jak najbardziej tak.
Oni mają to tak położone na...
Mhm. Tak, zauważ, że są tutaj numery.
Ale, ale tak, nie otwier- ale oni nie otwierają, bo jakby kolekcję mają, widzą, bo to jest praktycznie jeden do jeden pokazane na pudełku.
Mhm. Tak, tak, tak.
Natomiast w każdej chwili mogą to spieniężyć, sprzedać, wymienić. Okej, to, to...
Ale to też jest ten walor kolekcjonerski, że to stoi na półce, niewzruszone, to jest część jednej stałej kolekcji, która cały czas się poszerza, bo jak tutaj można zauważyć, te BrickHeadsy mają pod sobą numerki.
Mhm. Mhm.
I to już jest aż sto siedemdziesiąty trzeci BrickHeads ten.
Aha.
Czyli jeżeli ktoś kilka lat temu do tej sk-, skarbonki nie odłożył, a zamiast tego kupił sobie kilka zestawów, które miały numer jeden, dwa i trzy, to w chwili obecnej poszukiwacze tych pierwszych numerów są w stanie bardzo dużo dać za takie coś.
To ile ta jedyneczka może teraz kosztować?
Jedyneczka to był Batman. On w chwili obecnej jest około trzystu pięćdziesięciu złotych.
Batman? trzysta pięćdziesiąt złotych za, za, takie, za taką...
Za taką małą figurę, a przecież ty ją masz na wystawie. Ona tam ma świecące oczy i po prostu wszystkich gości wita.
No tak. Mhm.
Po ciemku.
Ale stoi przy ekskluzywnych zestawach, więc nie rzuca się w oczy.
Tak. Tak, ale poczekajmy, aż jej wartość będzie rzucała się.
Masz, widzę, że, ale widzę, że masz jeszcze parę pudełek tutaj przygotowanych, przykładowo.
Tak, ponieważ wiem, że jesteś fanem Technika i tak, są zestawy.
A to dla mnie, tak? Czyli to, to jest, to jest dla Dawida z, z, z wrzucinfo?
Tak, <laughs> jak najbardziej.
Tak? Ktoś tam jeszcze lubiał tego.
E, tu jest dla Dawida, bo tu mamy tego Władcę Pierścieni.
Aha, aha, no tak, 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 dobra.
<laughs> Ekskluzywne.
Dobra, czyli, czyli po, zasadniczo pomyślałeś o wszystkim.
Tak.
Co z technikiem? Bo to mnie interesuje.
Wychodzi, wychodzi w tym roku z produkcji. No to ja bym na twoim miejscu czyścił tutaj pięknie ten zestawik.
Wychodzi yy, Wrangler?
Czekał na półeczce.
Słuchajcie, no ja nie inwestuję, mam tylko dziesięć kupionych.
A do tego mamy jeszcze drugi zestaw, który również wychodzi z produkcji.
Mustang.
Tak, znaczy musimy spojrzeć prawdzie w oczy. Co roku zestawy są nowe, więc chcąc nie chcąc, jakieś zestawy muszą odejść.
No tak, ale pytanie jest, yy, jeśli wyjdzie nowy zestaw, to, to każdy kupi sobie nowy zestaw z Technika.
No niekoniecznie.
Pytanie, pytanie,
Jeżeli ktoś jest fanem Ferrari, no to chciałbym mieć chyba każdy model, każdą wersję.
no tak, no pytanie, co kto zbiera. No to jest, słuchajcie, indywidualna sprawa.
No dokładnie.
To naprawdę ciężko jest.
Dlatego każd-, każda rzecz kolekcjonerska, jak i też w Lego, każda seria rządzi się innymi prawami.
Mhm, mhm.
Niektóre zestawy będą bardzo szybko rosły na cenie, a niektóre powolutku zbierały swój potencjał. Zdarza się, że wcale.
No i, i, i no tak.
Jak z Gwiezdnych Wojen, nawet popularnej serii Rey, też budowane figurki, tak jak Spider-Man.
No tak, wiedziałem, że do tej Rey wróci, bo on jej nie lubi, nie lubi, nie lubi tego, tej, tej części z nią i tak dalej.
Tak. No, to jest. Tak.
Dobra, nie o Gwiezdnych Wojnach dzisiaj, ale no ja nie wiem, co on chce od tej, od tej, od tej kobiety.
Jak Gwiezdnych Wojen. Tak. Część jakaś troszeczkę mniejsza, bo każdy może zarzucić, że to jest za drogie. No przecież z tej skarbonki nie każdy dostaje bardzo dużo do skarbonki od rodziców, dostanie pięćdziesiąt złotych miesięcznie, niech odkłada.
No tak. Widzę, że Speed Championy.
Są mniejsze.
Mhm.
Speed Championy też są dosyć popularną serią. Ja bym powiedział, że mi się nie podobają, bo nie mają figurek. Ale z racji, że też wychowałem się na...
Jak nie mają figurek?
A proszę bardzo, Speed Champions ten ma.
Zawsze jest, słuchajcie, nie słuchajcie Daniela.
A nie!
Każdy Speed Champion ma...
Speed Champions tak.
E, tak, tak, tak.
Uległem właśnie złudzeniu, że to takie trochę technikowe. W tym przypadku seria ma kierowcę, tak, no zresztą no, tak, no ja bym się spodziewał, że to jest Bond po, po tym zestawie, no raczej jest Bond, tak, zero zero siedem, wielki błąd, tak, więc taki zestaw jak najbardziej będzie kolekcjonerskim zestawem, w tym roku wychodzi.
M-, ma kierowcę. No, a kierowca to też figurka. Mm, tak. J-, James, James Bond, tak. Popełniłeś błąd.
Kolejna część Szy-, Szybcy i Wściekli, jedenaście, to jest akurat z poprzedniej i już będzie w tym roku,
Mnie się zdarza być wściekłym. Szybkim, rzadko.
a przy budowaniu szybkim. <laughs> Tak, więc no też będzie atrakcyjnym produktem.
Czyli to są, to są takie wdzięczne rzeczy, dlatego że y, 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 tak, nie, nie, przy dzisiejszych cenach y, no,
One są ładne, one są małe, tanie, ładne i można to łatwo przetrzymywać gdzieś. No nie każdy pozwoli sobie na świetną wystawę jak u ciebie, gdzie potrzyma Koloseum, stadion Real Madryt, które nie będą już produkowane.
no tak, ale stary, no ale dobra, dobra, słuchaj, y, zbieram trzydzieści jeden lat, y, na wszystkie zestawy zarobiłem, nie dostałem żadnego zestawu. Przepraszam, jeden mały zestaw dostałem na Dzień Taty od mojej córki w zeszłym roku, więc...
Ode mnie też dostałeś zestaw, też mały, <laughs> ale dostałeś.
Ale to nie możesz porównywać mojej kolekcji z inwestowaniem małych dzieci w małe zestawy. Y, może do tego dorosną, czy też pójdą w te ślady.
Mhm.
Y, natomiast tak, to, to, to rozumiem, bo nie zajmuje dużo miejsca, y, nie inwestujemy dużo pieniędzy, natomiast powiedzmy po pięciu, sześciu latach procentowo o jakim zysku mówimy? Na takim Speed Championie.
Niektóre Speed Championy osiągają wartość powiedzmy trzystu do trzystu pięćdziesięciu złotych, a cena zakupu katalogowa około osiemdziesięciu, można je mieć za pięćdziesiąt, więc sześciokrotnie, siedmiokrotnie więcej.
A cena zakupu? Mhm. Jak się... No, czy, czyli, czyli, yy, czyli, czyli dużo.
To, to jest całkiem ciekawie.
Yy, pytanie, yy, sportowy samochód, czy tutaj z takim podtekstem jakimś tam filmowym?
Co kto lubi.
No tak, tylko co, czy, czy no tak, tu, ale tu może być, aha, no tak, bo może być fair, dobra, dobra, rozumiem.
<laughs> To jest branża nieprzewidywalna aż tak bardzo. Ja jestem osobą figurkową, dlatego jeszcze mniejsza sprawa figurki.
Co roku wychodzi kilka serii kolekcjonerskich, które można dostać za siedemnaście osiemnaście złotych w saszetce, tylko że no nie wiemy, co w tej saszetce będzie.
Kurde. A króla masz, tak? Mhm.
Niektóre są bardziej pożądane figurki z serii, które są aktualne, ale też tych serii jest dużo, takie jak BrickHeadsy. Tu jest sto siedemdziesiąty któryś BrickHeads, a seria jest załóżmy dwudziesta czwarta.
Mhm.
I ktoś chciałby zbierać sobie serię pierwszą, drugą, trzecią. Tutaj mamy z jednej z poprzednich serii Króla, który oczywiście w saszetce był za siedemnaście złotych. Teraz jest za dwieście złotych.
A powiedz mi, bo dawniej się nie dało tego tak załatwić, trzeba było miękolić te saszety.
Mhm. Znaczy wciąż to jest najlepsza metoda.
No tak, widziałem go ostatnio przy tym, ale kwestia, kwestia jest tego typu, czy można na przykład na internecie zamówić, żeby mi y, przysłali cały komplet bez, bez miętolenia?
Trzy sekundy. To jest to. To jest to. Oczywiście, tak. Tak jak istnieją fani właśnie takich archiwalnych zestawów, są ludzie, którzy zajmują się specjalistycznie tylko figurkami.
Ale chodzi mi o, o taki nowy, nową serię, czyli najtańszą na rynku.
Mhm. Tak.
Nie wiem, jaką, jaki numer teraz mamy, dwadzieścia, dwudziesta czwarta.
dwudziesta czwarta.
I jakbym chciał takie, czy y, jakieś dziecko, czy ktoś,
Znaczy teraz jest ekskluzywna disneyowska seria i tak, disneyowska, one zazwyczaj nie są numerami oznaczone, tylko po prostu to jest na stulecie Disney i w tym wypadku właśnie niektóre figurki są droższe, no bo są ładniej wykonane, to jest postać, która jest bardziej lubiana przez fanów.
czyli jeszcze nowsza, no. Mhm. Znaczy nie, nie każda saszetka kosztuje tyle samo, ale to, to
Znaczy każda, w której nie wiemy co jest, kosztuje tyle samo, ale już zawartość może być cenniejsza niż cena, którą damy za nią.
tyle samo. A no tak, no dobrze, czyli wracamy do, do tej inwestycji, czyli tak, kupujemy, najlepiej kupić całą serię yy,
Dokładnie tak. Mhm. I są ludzie, którzy zbier- sprzedają od pierwszej do ostatniej figurki z tej serii.
i, i wrzucamy ją, no tak, wrzucamy ją do szafy i zostawiamy parę lat, tak?
I ca- całość można. Tak.
A później, a potem się okazuje, że król jest, kosztował szesnaście, a,
Nawet wystarczy sześć miesięcy. Tak. I to akurat jest moja niespodzianka. Go odkryłem w... Nie, nie, niedawno odkryłem.
ale to jest niespodzianka od ciebie dla mnie?
Nie, to jest moja niespodzianka <laughs> samego siebie z przeszłości do teraźniejszości.
No, a przed chwilą mówił, że mi coś tam przyniósł, słuchajcie. Kupa śmiechu.
Sprawdzam figurki, patrzę, o król, ciekawe ile kosztuje.
A czyli y, odkryłeś, bo nie wie...
I tak.
No dobra, nie wie.
Tak, sam sobie prezent zrobiłem w przeszłości.
Czyli tutaj wracając jeszcze do, do naszej kuźni, yy, yy, może się okazać tak, że kupując taki zestaw, budując go, bawiąc się nim, yy, on zostaje, ale na przykład po, nie wiem, pięciu czy dziesięciu latach sprzedajemy same figurki, jest szansa, że wróci się cały zestaw?
Mhm. Mhm. Za same figurki zależy, ile tych figurek jest. No bo jak w tym przypadku mamy, tak,
Ale nie, mówię, czy cena zakupu się wróci.
za same figurki, czy cały zestaw złożony?
Nie. Nie, teraz.
Słuchajcie, Daniel będzie myślał, może, może się przydymić troszkę.
Super. Bo ja tutaj dużo inwestycyjnie.
Kupu-, kupujemy, kupujemy taką kuźnię teraz. Ona, ona powiedzmy ko-, kosztuje teraz mniej więcej.
Tak, w kartonie, zapakowane. Nie wiem.
Nie wiesz, no ale powiedzmy kosztuje yy, sześćset złotych, tak?
sześćset złotych.
I teraz my to układamy, bawimy się tym.
Stoi na półce eksponat,
Stoi na półce, tak, ale dbamy o figurki. I mamy tak dwóch rycerzy, yy, mamy, nie wiem, Robin Hooda, Robin Hoodkę, mamy Haskiego, mamy konika.
łuczniczkę
Tu jeszcze był, tu jeszcze, a Kowal jest, tak?
i kowala mamy, tak.
Mamy Kowala i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć figurek. Czy po dziesięciu latach jesteśmy w stanie te dziesięć figurek sprzedać za sześćset złotych na przykład?
Mhm. Z tego zestawu wątpię, ale są zestawy, w których jak najbardziej można osobno sprzedać figurki i nawet będzie dwukrotność ceny zakupu.
Mhm. Z- zajarzył, słuchajcie.
<laughs> Tak, ale to też niektórzy robią inaczej, ponieważ składają sobie taki zestaw, figurki też leżą, dbają o te figurki i po pewnym czasie stwierdzają, chcę teraz mieć inną wystawkę, chcę mieć stadion, kolo-, stadion Koloseum wystawione, nie mam miejsca, więc coś trzeba zrobić z tą kuźnią.
Dobra.
I post-, postanowią sobie, to sprzedam tą kuźnię, którą już raz złożyłem.
Mhm.
Kupiłem za sześćset złotych i sprzedam ją za... Zazwyczaj rzeczy używane sprzedaje się taniej. W tym przypadku nie. W tym przypadku sprzedaję ją prawdopodobnie za tysiąc dwieście, tak, za pięć dziesięć lat.
E, To, to, tak, no to, to, por, to poruszyłeś temat, że, że nie musi być za, tak, że nie musi być zapakowane, czyli tutaj y, oczywiście dbacie o pudełko, o instrukcję, bo to się może przydać.
Tak. Pomimo, że jest otwarte, złożone, tak, to tak będzie, może to wyglądać. Mhm.
Każdy używany zestaw,
No i też fajnie dziecko nałóż-, załóżmy nauczyć dbania o takie rzeczy.
y, dbania, że nawet jeśli wyrosną z klocków, tak, tak, że wy, jeśli wyrosną z klocków, a mają inne zainteresowania, czy inne y, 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 potrzeby, na które po, są potrzebne pieniądze, klockami się nie bawią, zawsze można to spieniężyć, no, w, w tym kierunku.
Że nie odgryzamy tutaj główki, <laughs> tak. Mhm. Oczywiście, że tak. Mhm.
Czyli y, wracamy do tego, że to są zabawki, bawimy się tym, układamy, y, upłynnić zawsze.
Jak najbardziej, tak. Uczymy się na nich różnych rzeczy, czy to inwestowania, czy, czy matematyki licząc klocki, albo sprawdzanie kolorów.
Mm, u, dokładnie. Nie chcecie dużo inwestować, kupujecie malutkie figurki, nie zajmujące miejsca.
Figureczki, tak.
Jeśli macie dużo miejsca, y, oczywiście w suchym miejscu, y, bez wilgoci, y, kup, kupujecie, kupujecie kolosy, potwory, y, które nigdy nie tracą tam zawsze, no drugi raz stadionu nie wypuszczą.
Bez wystawienia na światło słoneczne wprost. Nie, oj nie.
Bo tu, pamiętajcie, jest mini zagrożenie, które bardzo rzadko się zdarza, Powtórki. Lego powtórki.
Jest. Taj Mahal miało ta, taki, taki numer.
Taj Mahal wyszedł drugi raz
I statek w butelce też wyszedł.
i statek w butelce, ale, ale Taj, Taj Mahal był mega podobny i teraz tak, jeśli, jeśli ktoś zainwestował, no tak, ale jeśli ktoś za, zainwestował w pierwszego Taj Mahala, cena wywindowała, zatarł ręce, będzie kasa, wychodzi ten nowy i, i tamten leci, słuchajcie, na szyję.
Z zupełnie innym numerem. Powiększony był o niecałe sto klocków. Mhm. O, tak. Bam!
Może nie do końca, bo jak ktoś prowadzi wystawę, czy ma kolekcję, to pewnie będzie chciał mieć dwa e, ustawione. Ale ogólnie, jeśli ktoś chce mieć Taj Mahal, no to kupuje wtedy, jak ma do wyboru, ten nowy. A ten nowy był tańszy niż ten stary. Później już się pogubiłem właśnie, jak zwykle.
Tak, i to znów jest ta wiedza i nauczka, jeżeli chodzi o jakieś inwestowanie, dbanie o rzeczy, które ma się, ponieważ takie figurki też są fajne, ale może okazać się, że ona wyjdzie w jakimś innym zestawie, albo wyjdzie w gazetce i to się może okazać, że nie jest jakaś taka cenna już.
Mhm. No tak. Ale reasumując, na klockach na dzień dzisiejszy nie tracimy, nie tracimy.
Nie tracimy, nie.
I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy program.
Akcentem. Jeżeli chcielibyście coś więcej usłyszeć, zapraszamy do nas.
Pozdrawiamy.
Z chęcią porozmawiamy.
Tak, tu jeśli o inwestycje, to oczywiście odsyłam do Daniela.
Ty też jesteś dobry.
Jeśli o kolekcjonowaniu, to do mnie. Zapraszamy oczywiście serdecznie. Na dzisiaj żegnamy. Do zobaczenia.
Znaczy nie. Cześć.
Cześć.